Ulga dla klasy średniej, powiedzmy, powoduje taką sytuację, że podatnicy, którzy, pracownicy bądź też przedsiębiorcy prowadzący indywidualną działalność gospodarczą, którzy przekraczają przychód w skali roku od sześćdziesięciu ośmiu tysięcy do stu trzydziestu trzech tysięcy uśredniając, mogą skorzystać właśnie z tak zwanej ulgi dla klasy średniej, co ma, ma spowodować, że nie stracą na wprowadzeniu tak zwanego Polskiego Ładu. I e, czy warto z niej skorzystać? Mianowicie podstawową kwestią jest fakt, że jeżeli w przypadku pracownika, który zatrudniony jest u danego pracodawcy, to pracodawca zobligowany jest przepisami ustawy o podatku dochodowego od osób fizycznych do stosowania tej ulgi w przypadku, gdy przychody takiego pracownika w skali miesiąca ze stosunku pracy przekraczają kwotę pięć tysięcy osiemset złotych i nie są wyższe niż jedenaście tysięcy sto złotych. Wówczas pracodawca obligatoryjnie jest zobowiązany ustawą do stosowania tej ulgi dla klasy średniej. I czy dla kogo, dla jakiego pracownika warto, żeby zastosować ulgę dla klasy średniej, a dla jakiego pracownika zastanowić się nad tym, czy zastosować tą ulgę dla klasy średniej. Mianowicie tutaj trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie podstawowe, czy dany pracownik osiąga stałe przychody, czy jego wynagrodzenie jest mu znane przez cały rok. Mianowicie, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, gdy pracownik osiąga stałą wysokość wynagrodzenia co miesiąc i jest w stanie to sobie wyliczyć, to jak najbardziej rekomendowane jest zastosowanie ulgi dla klasy średniej w tak zwanym rozliczeniu miesięcznym, oczywiście pod warunkiem, że nie przekroczy rocznie tego poziomu stu trzydziestu trzech tysięcy złotych przychodu. Wówczas co miesiąc, kolokwialnie mówiąc, pozostanie mu większa kwota do dyspozycji, ponieważ płatnik, czyli pracodawca, będzie pomniejszał zaliczkę na podatek dochodowy właśnie o tą ulgę dla klasy średniej. Natomiast w przypadku, gdy pracodawca, pracownik ma sytuację taką, że osiąga zmienne wynagrodzenie, czyli ma załóżmy część stałą, ale ma też część zmienną uzależnioną od jakichś wyników, od premii, bonusów i jest możliwość przekroczenia tej kwoty stu trzydziestu trzech tysięcy złotych, bądź zatrudniony jest na kilku etatach, wykonuje też jakąś umowę zlecenia, wówczas warto rozważyć, czy nie zrezygnować z tej ulgi dla klasy średniej w rozliczeniu miesięcznym, co oczywiście nie powoduje, że nie będzie mógł skorzystać z tej ulgi dla klasy średniej na przykład w zeznaniu rocznym. Natomiast nie dojdzie do sytuacji takiej, jeżeli okaże się, że w trakcie roku przekroczy tą kwotę tego progu limitowanego, wówczas zobowiązany będzie do zwrotu całej kwoty podatku, który był potrącany. Więc tutaj do rozważenia jest aspekt podstawowy, czy dany pracownik po prostu ma pewność, że te przychody jego przekroczą bądź nie przekroczą tego progu, który ustawodawca ustalił.